Pierdol się.
Głupek. Zwycięstwo.
Bowser.
Zabił kowboja, potem porwał mu przyjaciela, dużo przeklinał, robił cholerę awantur, spierdolił z kumplami, kiedy kupowali kebaba, ogólnie mówiąc, czarna kartoteka.
Pod jaką postacią?
Gdzieś na ziemi.
Kurwa mać. Ten ochroniarz mógł mnie trochę lżej wyrzucić z tego nieba. Dobra, muszę zrobić kilka dobrych uczynków i powędruję do nieba.
Pewnie wielu z was zastanawia się, dlaczego jeszcze żyję. Odpowiedź jest prosta, mam podpisany kontrakt. Do końca 2015 roku. Kiech, kiech, kiech. Kici, kici koteczku. Chodź, przerobię cię na mięso.
Pierdol się.
Żadnych zwierząt w pociągu.
Wypierdalać.
Kurwa, wasza zajebana mać!
Jaki śliczny kotek. Kici kici kotku. Chodź, dostaniesz miskę mleka. Dawać mięso z kota.
Gdzieś w chuj daleko.
Uff. Spierdoliłem tej babie. Co to za dziadek?
Jaki śliczny kotek. Kici kici kotku. Chodź, dostaniesz miskę mleka.
Jakiś raban, dziwne światło.
Atakują, czuję, że nie będzie łatwo. Wzbudził właśnie nieziemski trzask.
A ja słyszałem gdzieś przedziwny wrzask.
Lecz to nie ja, tylko bada.
Bo ja się ten Noel przejąłem.
Więc cóż to za blask?
Który w nocy razi nas. Rękoma dajesz znak, jest za mną, tak?
Co za dziwne coś! Co za dziwne coś! Co to za typ? Wisi i gapi się. Czekaj no, niech ciut przetrę oko nim swe.
Paskudne, brudne i złe na wskroś.
Jakieś dziwne coś.
Bo Joey też rozśpiewał się.
No faktycznie tak, choć talentu nam brak.
Śpiewajmy jak wiosenny ptak.
Coś to dziwne jest.
Zakładam, że to przez tę dziwaczną rzecz.
Jaka siła każe nam się dziś. Ta bestia się gniewa i wścieka, gdy zaśpiewa się dźwięk pod włos. Dziwny jest nasz los.
Co to jest, ach to? Straszny sprzęt, wmuszający śpiew.
Oj, teraz nie widzisz mnie. Uff, plan coś nie podziałał. Może trzeba zmienić strategię.
Czekaj, czemu ty nie śpiewasz?
Nie działa to na mnie, bo nie jestem prawdziwy. Ale to tylko taka teoria.
Nie wierzę, ty przecież kochasz sztukę.
Taniec i owszem.
Tu przydałby mi się partner.
To zaproś mnie do duetu. Jedno słowo i mogę dać z siebie wszystko.
Och, biedne lwisko, słaby mam dziś ton.
I nie posiadasz ucha, choć słyszysz całkiem nieźle.
Brzmię jak rdzawy dzwon,
Ale za to masz ducha? Ty w sercu siłę masz.
lecz brak mi silnych płuc.
Stój, ja wierzę, że radę dasz.
Nie zawsze chcieć to znaczy móc.
No daj spokój się.
Parara pa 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 pa. Parara ta ta. Ta tarara ba ba bo ba. Skudli dudli.
No i właśnie o to chodzi.
Tak.
Wiem, jak unicestwić tego potwora.
Ale za to masz ducha?
Trafiłeś w dziesiątkę.
Co to jest, ach to?
Co tu się dzieje do chuja chuja? W Polsce jest giełda afrykańska.
Stój pysk. I patrz.
O jebane. Zeżarł go w całości. O skurwysyn. Przeżarł. Klasyczny łeb z treścią. Sprytny.
Spierdalamy. Zaraz bomba pierdolnie.
No widzisz, skurczybyk dał sobie radę. Kolejna próba ukończenia Tetrisa albo innej gry.
Wypuść mnie, Alfonsie.
Za żadne Chiny cię nie wypuszczę. Zrobię z ciebie pysznego kebaba z kota. Ho, ho, ho. Znam to. To wyliczanka Freddy'ego. Lepiej spierdolę, dopóki mogę. Odpierdol się od tego kota. Kotów się nie zjada, tylko się szanuje. A za karę zabiorę cię ze sobą. No koteczku, mam wiadomość z góry. Ten ktoś każe ci zagrać w Tetrisa, ale że jesteś kotem, to na chwilę dostaniesz swoje ciało z powrotem. To są jego słowa, nie moje.
Pora rozpocząć rozgrywkę.
Nie ma chyba takiej rzeczy, której by nie zrobił. Mówię ci, puść go do tego nieba, bo pomysłów nie mam na wymyślanie zadań. To co teraz, panie Mądralski. Ale on nie pójdzie do nieba. Zaraz, zaraz, kowboj go zabił, tak? A jak on go zabije, to pójdzie do nieba, tak? Tak. Teraz już łapię. Dzięki.
Ile czasu już upłynęło od tej tragedii?
Dosyć sporo.
A mam wrażenie, jakby to się stało wczoraj.
Ja też.
Nawet nie poszliśmy jeszcze na browara, a już odszedł.
Jest na górze. I patrzy się na nas.
Idź kup kwiaty, a ja tu poczekam.
Okej.
No i znów się spotykamy. Już to kiedyś słyszałem.
Zamknij ryj i walcz.
Wiem, że to nie jest odpowiednia pora, ale muszę. Panie, jeżeli mnie słyszysz, wysłuchaj mnie. Kowboj jest dla mnie za silny. Nie pokonam go w ciele kota. I dlatego proszę cię, abyś do zakończenia walki dał mi moje ciało. Twój wierny, Bowser.
Modlisz się? Pomódl się. Zrobiłeś spore postępy od ostatniej naszej walki. Ale muszę cię zasmucić. To była tylko rozgrzewka. Teraz ja ci pokażę, co potrafię.
Jesteś zbyt powolny. Od naszego ostatniego spotkania nie trenowałeś. Skąd to wiem? Z góry. Teraz ja ci pokażę, czego twoje gały nie widziały.
To są chyba jakieś jaja. Jak ty potrafisz zrobić kulę dębu? Przecież nikt tego ciosu nie opanował do stopnia perfektum mobilum. Ja chyba śnie, zamknę oczy i otworzę. I to tylko pewnie mój najgorszy koszmar.
A nie mówiłem. Skąd ci teraz wezmę hajs? A co ja mam zrobić, kurde? Nie będę kradł, a w tym miejscu nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem.
Co tu się dzieje do chuja chuja? W Polsce jest giełda afrykańska.
Noż kurwa mać. Tak się zjebałem, że śmierdzi zdechłą rybą. O kurde, przecież jadłem rybę przed śmiercią. Teraz tylko czekać na ten zasrany sąd ostateczny, czy jak on się zwie.
Boże, poczekaj chwilę. Mam prośbę. Chcę się pożegnać z kumplami.
O, patrzaj. Nasz ziomuś żyje.
Ja przecież nie żyję. Chciałem się z wami pożegnać, ziomy. Idę tam, gdzie niebo jest czyste, piękne, nie ma bólu, nie trzeba jeść, nie ma potrzeby snu. Tam jest radość.
Cóż, nie wyczuwam obecności kowboja. Zabiłeś go?
A miałem inne wyjście? Chcieliście, żebym skazał tą planetę, którą kocham, na zagładę? Oczywiście, że nie pozwoliłbym na to. Ja już muszę lecieć. Trzymajcie się. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
No i co teraz robimy? Idziemy się napić? Czy idziemy do kościoła się pomodlić?
Idziemy do kościoła. Ale to był dzień. Najpierw pogrzeb, potem kupno kwiatów, kolejny pogrzeb i jeszcze do tego widzieliśmy naszego kumpla. Ruszamy.